Cześć, witam was serdecznie na moim kanale ViaEstoni, na którym pojawi się wkrótce kolejny film z kolejnym samochodem, ponieważ go składam. Ale w międzyczasie pod kołami życia pojawiła się kolejna impreza motoryzacyjna pod gołym niebem i trudno było nie pochwycić starej nawet kamery, ażeby zrobić tych parę kadrów dla was, bo jak widzicie, na tym festiwalu Mechanika, bo tak się nazywa właśnie ta impreza masowa, pojawiły się legendy jak Ford Mustang Mach jeden z innym, nieco większym swoim rodzeństwem, jak widać na obrazku. Ale była także motoryzacyjna arystokracja w postaci Rolls-Royce'a Phantoma i taka marka już zapomniana jak Packard. Ale ach, ta amerykańska motoryzacja to nie tylko przecież muscle cary, ale również i pick-upy na potęgę dzisiaj ściągane, jak tutaj Ford F F, no właśnie, i inne kunsztowne kolekcje. Zobaczmy. A tu będzie orzeszek, z którym mnie nieco zaintrygował, ponieważ mam z nim jakąś delikatną, wspólną historię, ale o tym będzie w naszym dzisiejszym odcinku. Ale cóż można powiedzieć do miłośników motoryzacji? Zapraszam Was na spacer po tym właśnie festiwalu, albo po prostu jedziemy. Let's go! Cześć! Zaczynamy nasz spacer po tym betonowym parkiecie, na którym postanowiły wystąpić różne świetności świata motoryzacji i takie zjawiska jak ten na imprezie masowej, jaką jest Festiwal Mechanika dwa tysiące dwadzieścia pięć, zorganizowany przez Politechnikę Krakowską, Wydział Mechaniczny. Dlatego zaczniemy od jego elektrycznego bolidu, którego sponsorem jest bodajże firma Elektris. Powiem wam szczerze, że czasem w nocy jadę i widzę ten warsztat Politechniki Krakowskiej, gdzie się iskrzy, tną różne rzeczy i widzę, że cały czas właśnie pracują nad tym bolidem. On jest cały czas e, udoskonalany, więc no, mój podziw również i uznanie dla studentów, którzy po prostu cały czas, że tak powiem, tą technikę tutaj rozwijają i nad nią oczywiście pracują, bo to są ich siły, ich przemyślenia. Tak więc ja jeszcze na tego bolida patrzę zupełnie inaczej i wiem, że on po prostu gdzieś tam nieraz jeździ po e, naszej, nie tylko chyba Polsce, e, ale gdzieś po świecie, bo znalazłem jakiś artykuł, że startował na przykład ten bolid na wyścigach gdzieś w Rumunii, więc jest to poważna konkurencja i poważne przygotowania. A słuchajcie, ten wytaczający się bolid to jak gdyby taki kartonowy samochód, który tak naprawdę no, nie reprezentuje kartonowej motoryzacji, ale zaawansowaną technologię i rozwój motoryzacji wodorowej. Stał, jak widać, obok Toyoty właśnie jako głównego reprezentanta tego segmentu motoryzacji napędzanej wodorem. Ten pojazd, który oglądacie, jak widzicie po nalepce, jest to hybryda wodorowa. Dosłownie bomba motoryzacyjna.
<laughs> Bo nie wiem, czy wiecie, co mówili, jak mieli projektować samochody elektryczne na świecie. Powiedzieli, chłopaki, ma być ogień. <laughs> Taki żarcik. Tak więc widzicie, buta czasem niepozorna, nie robi to jakiegoś efektu dla was, ale tak naprawdę efekt ma robić to, że takie projekty powstają obok nas, w zasadzie pod naszym nosem, gdzieś tam w zaciszu i potu takich właśnie ludzi, jak my. Nie wiem jak wy, ale ja to doceniam. My dorośli w motoryzacji bywamy jak dzieci, które poprzedzą obiadek czymś czekoladowym, jak my w tym momencie, zaczynając spalinowego gryza od Forda Taunusa, nie Taurusa, tylko Taunusa G X L, który był jak G T wypuszczany z silnikiem dwa przecinek trzy litra V sześć o mocy stu ośmiu koni mechanicznych. Bo standardowe silniki to były jakieś jeden przecinek trzy litra, pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych lub jeden przecinek sześć, siedemdziesiąt dwa konie mechaniczne. Więc w tym wyścigu o moc pojawiały się takie właśnie rumaki jak Ford Mustang. Aż każdego ponosi, gdy widzi tą piękną czerwień w tym pięknym kabriolecie. Nazywano go w katalogu producenta równie pięknie i dumnie jako Ford Mustang Convertible. O jakimś takim wybrzmieniu, ale wybrzmienie jego było wręcz legendarne, nie tylko w nazwie katalogu, ale i na słuchu, nad którym pracowały piszczałki organków od silników o pojemności dwa przecinek osiem litra do siedmiu litrów. Gdzie granica EcoBoostu się zaczynała, to szczerze mówiąc nie wiem. Najmniejsze te oszczędne silniki generowały jakąś tam moc chyba stu pięciu koni mechanicznych, a najmocniejszy generował moc chyba trzystu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Jakoś tak. Nie mam naprawdę tak ogromnej wiedzy motoryzacyjnej, więc oczywiście z jakimś tam dystansem będzie trzeba brać to, co oczywiście mówię i liczę również na jakąś wiedzę może znawców w komentarzach. A oni, jak zobaczą te żaluzje, to od razu będą wiedzieli, że to nie są watykańskie okiennice, ale że przez te szparki można spojrzeć do innego świata, świata Forda Mustanga. Przyglądając się z bliska, wiemy, że jesteśmy za blisko tego rekina i na pewno znajdziemy się już niebawem w środku i wszystkie te detale sprawiają, że coraz wyraźniej dostrzegamy jego zębiska. Bo chociaż dostrzeżemy na każdym kroku, że ta motoryzacja kuta była chromem, to nie była to myśl, aby stworzyć błyskotkę, choinkę świąteczną, ale by dać do zrozumienia, że jest to tnący diament, prawdziwa tarcza diamentowa, która tnie wszystko i całą konkurencję. Nie obejrzyj się, a rekin cię wciągnie. Nie walczę więc, daję się pochłonąć do środka. Więc galopem Mustanga zanurzam się w środku i już widzę jakiś zegar. Jest to chyba zegar do ciśnieniomierza dla pasażera. I myślę, zawsze jest na czerwonej skali.
<laughs> A gdzieniegdzie dojrzycie wszędzie napisy Ford Mustang Mach jeden. Dlaczego go Mach jeden? Ponieważ Ford odchodził od nazwy G T, przynajmniej próbował i swoje samochody, jak dobrze rozumiem, nazywał Mach. A więc już widzicie, że jesteście w takiej właśnie mocniejszej wersji tego samochodu, o czym nam komunikuje dodatkowy taki detal jak wlot powietrza na środku maski, jakby od kształcie jak z Batmobila. Podziwiam i jestem pełny podziwu dla ludzi, którzy po prostu te samochody odrestaurowują, bo nieraz te części po prostu trzeba wytworzyć gdzieś na warsztacie. Nie wiem, czy tak było w przypadku tego samochodu, no ale umówmy się, ile lat już te auta mają i coraz trudniej do nich po prostu znaleźć części. Zobaczcie na te zbiegi linii. Piękne. Miły pan właściciel postanowił odkryć przed nami tą, jak to nazywam, skarbonkę. <laughs> A myślę, że ta skarbonka jest bardzo rozrzutna. <laughs> Z tego co pamiętam, jeden z właścicieli kiedyś napisał, że jego Mustang właśnie palił jakieś trzydzieści, ponad chyba trzydzieści litrów w mieście. Pooglądajmy tą poezję, bo tutaj naprawdę się podziało. Kolor nieba widzę idealnie dobrany. Myślę idealny do rydwanu Eliasza, którego według historii biblijnej porwały właśnie niebiańskie rydwany, więc może wrzucił jedynkę, dwójkę, czwórkę i już go nie było. Kiedyś się tego dowiemy. Pamiętam, jak na osiedlu czasem powstawał szum wokół chłopaków, że ktoś przyjechał samochodem i ma szyby bezramkowe. No dobrze, zobaczmy w tym roczniku, jak tutaj to wygląda. Voilà. I pomyśleć, to są lata produkcyjne tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, a tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. A jak otwierałem, to nawet mi drzwi w dół nie zeskoczyły, jak w nowych czasem autach się to zdarza, ani nie zaskrzypiały. Patrzę na ten odcień drewna z tym oświetleniem biało-czerwonym na drzwiach. Pasja projektowania. Wchodzimy do środka, musi nastąpić chwila ciszy.
Kolejny okaz to oczywiście amerykański krążownik. Bardziej spokojny, dostojnie przepływający jak garnitur federalnych po korytarzach Najwyższego Sądu. Mowa o Chevy Biscayne. Chevy, czyli Chevrolet, czy Chevrolet, jak to woli. A rodzina i przyjaciele mówią do niego Chevy. A pochodzi on z lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Wersja, którą zdaje się oglądamy, jest po faceliftingu. A Chevy był produkowany silnikami trzy osiem i siedem przecinek cztery litra. Z manualną skrzynią biegów, która miała od trzech do czterech biegów, a automatyczna jedynie trzy biegi. I w końcu arystokracja, czyli Rolls-Royce Phantom, którego kunszt do dzisiaj robi wrażenie korony. Moi drodzy, jeśli dobrze się orientuję, jest to oryginalny Rolls-Royce Phantom z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, w którym zamknięty jest silnik o pojemności siedem przecinek siedem litra, rozwijający moc stu ośmiu koni mechanicznych i rozpędzający ten samochód do, uwaga, stu czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Myślę, że wtedy widoczne drinki same w barku się mieszają. Bo myślę, taka prędkość dla takiego kredensu to nie lada wyczyn. Skanując oczami oczywiście ten samochód, nie mogę się nadziwić po prostu tym materiałom, z których on został odrestaurowany, połączenia kolorów, ale i w ogóle wszystkich różnych kształtników, jak tutaj w tym zderzaku czy w rurze wydechowej na dole, same światełko, jaki to jest detal. A w środku kokpit o prostocie jakby pięciolinii. I wiecie co? To wszystko ze sobą gra. Moje uznanie dla wszystkich, którzy odrestaurowywali ten samochód, ponieważ tworzy on niebywały klimat, jakbyście usiedli po prostu w loży najlepszej opery, która przenosi was do zupełnie innego świata, który jest już nieco zapominany w naszej kulturze albo zacierany, jak po prostu dobre wychowanie w tym, że na przykład dało się komuś słowo. I myślę tutaj o innych wartościach, które myślę warto w sobie przywołać i budować. Na razie zostawiam was z tą kapsułą czasu.
I silników lotniczych, a także liczne eksponaty związane z historią polskiego i światowego lotnictwa. To miejsce, które inspiruje, edukuje i pokazuje rozwój techniki od pionierskich początków aż po współczesne rozwiązania. Valvoline, partner festiwalu, główny partner festiwalu Mechanika, to marka z ponad pięćdziesięcioletnim doświadczeniem.
Kolejne auto, które na deskach kreślarskich próbowało się wyrysować, wypisać ze świata dorożek, to był, jakby to może powiedzieli Amerykanie, a ja powiem trochę łamanie, Packard Standard osiem. I to oczywiście wersji limuzyna, bodajże z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Podobno właściciel odnawiał go przez dziesięć lat, bo odrestaurowanie takiego samochodu nie jest łatwe, zdobycie i odwzorowanie wszystkich części, jak na przykład myślę tej statuetki, która nie wiem czy jest oryginalna, jak na przykład felgi tych kół, które znajduję w internecie jako drewniane, masywne szprychy. Ale przecież i wtedy były różne warianty, więc mi laikowi trudno to tak naprawdę ocenić. Samochód i tak robi piorunujące wrażenie. Zobaczcie na lusterka dopinane do kół zapasowych na błotnikach, co miało też miejsce wcześniej prezentowanym Rolls-Royce Phantomie. Ta motoryzacja i technika dopiero zaczynała się rysować. I co ważne, części zamiennych do tych samochodów raczej nie było. Przekraczając próg tego samochodu, czuję się, jakbym wchodził do loży w pociągu Orient Express. Prostota tamtych czasów, ale niesamowite poczucie elegancji, które przemawia do mnie, człowieka dzisiejszych czasów. Marka, która nie dotrwała do dzisiejszego naszego kalendarza, bo ostatni samochód tej marki zjechał trzynastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Chociaż nazwa jeszcze tam funkcjonowała do sześćdziesiątego drugiego roku. To taka jedna z bardziej znanych marek amerykańskiej motoryzacji, która powstała w Detroit w stanie Michigan w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, chyba jedenastego lipca. Więc ta nazwa w progu to dosłownie w progu świetności amerykańskiej motoryzacji. Relikt czasów, na który Amerykanie patrzą ze łzą w oku, a dzięki pasjonatom motoryzacji mamy ten okaz na polskiej ziemi. I możemy go podziwiać tu, a nie w jakimś amerykańskim muzeum. Jak powiedziałem na wejściówce, amerykańska motoryzacja to nie tylko muscle cary, które niewątpliwie rozsławiły amerykańską motoryzację, ale siłą motoryzacji były właśnie takie samochody. Pick-upy, jakże chętnie dzisiaj sprowadzane również do Europy. Oczywiście mowa o nowych egzemplarzach. Ford F jak Frajda. I po tylu latach nasze legendy cały czas toczą się do przodu. <laughs> No ale na obrazku pojawił nam się tutaj jakże znany egzemplarz. To oczywiście Ford Thunderbird, produkowany, moi drodzy, między tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim a siedemdziesiątym szóstym rokiem. W gamie takich pojemnych serduszek jak trzy osiem do aż siedem cztery litra. Oczywiście V osiem.
A zapomniałem powiedzieć, że rysuje nam się tutaj linia szóstej generacji właśnie tegoż samochodu, którego nazwa pochodzi od takiego mitycznego ptaszka, który miał za zadanie rzucać gromy z nieba, miał wywoływać ogromne burze. Takie nie małe, tylko takie duże, wiecie. Samochód był niestety zamknięty, ale zaglądając tu i ówdzie do tego samochodu, to powiem wam szczerze, jakby niedawno wyjechał z salonu. Jeszcze raz to powiem, jestem pod ogromnym wrażeniem, jak niektórzy potrafią naprawdę doprowadzić samochód do stanu wręcz idealnego. A nie jest to jak w przypadku mojego pokoju, gdzie wystarczy tylko odkurzyć. A tu się pojawia kwiatuszek obły jak jabłuszko, które budzi we mnie pewną dywagację i zastanowienia. Dlaczego? Ponieważ samochód jest przedstawiany jako Chevrolet i w żaden sposób nie chcę tego podważać. Jednak charakterystyczny wzór lamp z ich oprawkami, wzór atrapy chłodnicy, jej żebrowania oraz bocznych żeber wlotów powietrza i ogólny cały kształt samochodu przypomina mi raczej znanego mi osobiście Plymoutha P osiem Deluxe, ponieważ z jego budą mogłem się zapoznać już w Stanach Zjednoczonych, czyli na jego ojczyznej ziemi. Chociaż tutaj na dziobie, jak i również na kołach zobaczycie nazwę Chrysler. Zastanawiam się po prostu, czy nie były to elementy pasujące z właśnie innego samochodu, bo czasem części były współdzielone, a przynajmniej mogły znaleźć zastosowanie w innym modelu. I bardziej bym tu myślał o częściach z Chevroleta Master Deluxe z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Ale jak patrzę nawet na deskę w środku rozdzielczą, no to to wszystko mi przypomina właśnie tego Plymoutha P osiem Deluxe. Więc jeśli znajdzie się wśród oglądających jakiś znawca, to powiedzcie mi proszę, czy Chrysler miał dokładną kopię, tylko ze swoim logo, właśnie tego Plymoutha P osiem Deluxe. Tylko ze swoim logiem Chryslera. Powiem wam, że mi trochę zaskrzypiało. Ale tak czy siak zobaczcie, jak pięknie odrestaurowane jest to auto. Nie wiem, czy takie były wzory kanap, czy jakieś inne, ale wygląda to naprawdę wyśmienicie. I jak pochwalił się właściciel tego samochodu, została ocynkowana nawet najmniejsza śruba właśnie w tym samochodzie. Zaznaczę już drugi raz na tym filmie, że chociaż są to bardzo proste formy tych samochodów, te deski, nie jest to tak ekskluzywne, jak dzisiaj się z tym spotykamy, ale wewnątrz samochodu jest bardzo przyjemnie. Jeszcze przy takim szyberdachu. O przestrzeni, miejscu w tym samochodzie nikomu nie trzeba mówić, bo to po prostu <laughs> widać. Zobaczcie, ile ma miejsca po prostu pasażer z tyłu na nogi, jakie to są pufy do siedzenia. Dzisiaj takie to się robi w prywatnym domowym kinie. <laughs> Oglądając każdy element tego samochodu, właśnie jak ten błotnik tylny, to wszystko mi przypomina tego Plymoutha. <laughs> Nie umiem po prostu na to auto inaczej popatrzeć. Pamiętam, jak pierwszy raz wszedłem do garażu, zobaczyłem właśnie te dwa okienka z tyłu i ono mi się tak zapamiętało już chyba do końca życia. Z każdej strony jak nie patrzę, Plymouth P osiem Deluxe. Ciekaw jestem, czy podoba wam się takie otwieranie drzwi. Klamka w dół, a nie że odciąganie. Trzeba przyznać, że jak w domu, zwłaszcza z tym, że drzwi otwierają się jak drzwi francuskie, czyli drzwi dwuskrzydłowe otwierane na boki. I można wchodzić od razu na salony. A bez dwóch zdań są to najprawdziwsze francuskie salony po amerykańsku. Myślę, że już wystarczająco się nabdakałem, więc oddaję wam do konsumpcji uroczą ciszę.
Żeby nie była wypiaskowana, on jest pocynkowany.
Uwaga, przejdę ci po palcach.
On jeszcze ma dwie skrzynie, jak mu przełączę, to ma wolne koło. Takie nie trzymają go biegi.
To jest zamiłowanie. Ale wie pan co, on w ogóle przecież nie uczył się mechaniki i tak dalej i na własnych samochodach jeździł. Mieliśmy Fiata, już miał takie zamiłowanie tam do tego czy do tamtego. To była tak ciężko.
No tył, tył lekki to.
No. Pięknie.
Będziemy się zbierać. Będziemy się zbierać, ja też.
Mało tam aniołów, mało tam aniołów jest, jeszcze oni się odpoczęli.
Złego diabła nie
A kto z was kojarzy taki uroczy samochodzik, o jakby minie, małego zajączka w czapeczce z daszkiem? Ten uroczy samochodzik niczym z kreskówki, bo w takim ubraniu inaczej mi się nie kojarzy, to Fiat dziewięćset E Panorama. Znajdziecie go również jako Fiata dziewięćset T. Kiedy się oddalimy, zwróćcie uwagę, że w tylnym błotniku mamy kratownicę na chłodnicę, bo to nam zdradza, że z tyłu jest silnik. To powodowało, że był bardzo z tyłu wysoki próg załadowania bagaży, a do środka wchodziła Cała rodzina i przyjaciele, czyli aż siedem osób, i było można jechać nie tylko na porządnego grilla, ale może i na nocny wypad za miasto. Coś na wzór karawaningu. No ale ile ten van ma koni mechanicznych, bo przecież masa potrzebuje mocy. Otóż czterdzieści pięć rozbrykanych koni mechanicznych, jak rozbrykanych dzieciaczków. Weź i to opanuj. Może wydawać się, że to niewiele koni mechanicznych, ale podobno bardzo pracowitych, bo możecie mieć stu pracowników, ale cóż jak są leniwi i nie ciągną. Przestrzeni myślę z tyłu jest tyle, co we współczesnych vanach. U nas za bardzo ten samochodzik się nie spopularyzował, a był, przyznać trzeba, bardzo uroczy, ponieważ było ciśnienie na Żuka, na Nysę, a które znowuż są podziwiane za granicą, bo są większymi samochodami. No i o wiele lepszą miały ładowność, przynajmniej nie miały tego progu ograniczonego silnikiem. A jeszcze jedna ciekawostka dla Was na temat tego samochodu, to on jest, słuchajcie, na płycie Multipli, a na świat przychodził w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Z tyłu znajduje się silnik, więc z przodu mamy do czynienia tylko i wyłącznie z najprawdziwszą atrapą chłodnicy. W całym tym zgiełku ruchu objawiła mi się prawdziwa gwiazda studia projektowego firmy General Motors, bo jak już wielu na pewno rozpoznało, jest to Corvette Stingray Convertible C trzy w modelu, który oglądamy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego. Aż tak długo chyba dokładnie ten model był produkowany, ale może się na jego temat akurat mylę, bo tak naprawdę Corvetty były produkowane tego typu od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego do osiemdziesiątego drugiego roku. Produkowane były z silnikami pięć zero do siedem cztery, które już z nazewnictwa litrażu znacie z poprzednich samochodów. A ten model dokładnie był produkowany z mocą od stu dziewięćdziesięciu pięciu do trzystu koni mechanicznych. Pamiętam, jak pierwszy raz ten samochód zobaczyłem w wersji czarnego koloru gdzieś w Stanach na osiedlu i myślałem, że jest to samochód Batmana, <laughs> bo naprawdę prezentował się jak Batmobil. To tyle na dzisiaj z mojej skromnej relacji, w której starałem się Wam przybliżyć trochę ten świat motoryzacji w stanie takiej wiedzy i dostępności wiedzy, jaką posiadam na dzisiaj. Za wszelkie jakieś możliwe pomyłki oczywiście Was bardzo przepraszam. I zachęcam do polajkowania, do subskrypcji. Oczywiście. Na razie.